Wojna domowa. Bratobójcze walki między wodzami królów. Izraelici nie mieli już króla. Wszyscy oczekiwali pojawienia się nowego władcy. Jak wiesz, Dawid został namaszczony na króla w tajemnicy przed Saulem i narodem. Tylko Pan Bóg i Dawid o tym wiedzieli. Ludzie z niecierpliwością pytali, kto będzie nowym królem? Dawid nie chciał teraz zasiąść na tronie i ogłosić narodowi, że kiedyś Bóg namaścił go na króla. Wiedział, że ludzie mogą mu nie uwierzyć, chociaż miał dobrą opinię w kraju, jako odważny i mężny wojownik. W modlitwie zwrócił się więc do Boga, pytając, co ma teraz zrobić. Pan nakazał mu udać się razem ze swoimi ludźmi do Judei, do miasta Hebron. Kiedy Dawid tam przyszedł, Judejczycy namaścili go na króla panującego nad plemieniem Judy. W taki sposób Dawid został królem jednego z 12 plemion, plemienia Judy. Z otoczenia byłego króla Saula pozostał przy życiu syn Iszboszet oraz dowódca armii Abner. Usłyszawszy o tym, że Dawid został namaszczony na króla plemienia Judy, Abner ustanowił Iszboszeta królem nad pozostałymi 11 plemionami. Chciał w ten sposób wzmocnić pozycję Iszboszeta i ustanowić go władcą wszystkich 12 plemion. I nie wiedział większych przeszkód, żeby pokonać Dawida. Pewnego razu przybył Abner ze swoimi sługami nad staw gibeoński, żeby rozpocząć wojnę z Dawidem. Na początek zasugerował, żeby zrobić zawody, kto silniejszy.
Wtedy wyszło 12 silnych młodych mężczyzn ze strony Abnera i 12 ze strony Joaba, dowódcy wojsk Dawida. Jednak zamiast zabawy doszło do strasznego przelewu krwi. I tak rozpoczęła się wojna domowa, w której brat walczy przeciwko bratu. To wojna w obrębie jednego narodu, kiedy ludzie walczą o władzę. Kto ma być królem całego Izraela? Ta wojna domowa miała pokazać, kto jest królem. Dawid, namaszczony przez Boga, czy Iszboszet, syn Saula, którego obwołał królem Abner, zwykły dowódca wojsk byłego króla. Wojna trwała i liczne oddziały Abnera zaczęły ustępować niewielkim oddziałom wojsk Dawida. Ludzie króla Iszboszeta nie rozumieli, że powstali przeciwko samemu Bogu. Na podstawie drugiej księgi Samuela, rozdział 9 oraz Psalm 91. Drogi słuchaczu, dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas przy słuchaniu tej historii biblijnej ze Słowa Bożego. Jeśli chciałbyś, chciałabyś wzrastać w wierze i poznawać Pana Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela, proszę subskrybuj mój kanał, aby na bieżąco śledzić zamieszczane na nim treści. Drogi bracie i droga siostro, życzę Wam, abyście mogli wzrastać w wierze i błogosławię w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen.